Jak stracić swoich najlepszych ludzi? Ten tytuł skopiowałem od Patryka Lencioniego, który miał genialny wykład na ten temat. Natomiast to będzie moje ujęcie tematu. Oczywiście też odwołam się przez chwilę do niego. Jakie są główne zadania menadżera? Organizowanie i przydzielanie pracy, delegowanie zadań, wdrażanie systemów ocen pracowniczych, motywowanie i wspieranie pracowników w rozwoju, kontrolowanie postępów pracy, reprezentowanie firmy na zewnątrz, przewodzenie zespołowi, pomoc w rozwiązywaniu konfliktów, informowanie o działaniach w firmie. Wszystkie te elementy, może poza reprezentowaniem firmy na zewnątrz, wiążą się z tym, że menadżer ma kontakt z pracownikami. Kiedy mówimy o tym, jak stracić swoich najlepszych ludzi, to bardzo rzadko jest tak, że ze względu na prezesa pracownik przestaje pracować, ale bardzo często ze względu na menadżera może przestać. Ludzi przyciąga misja firmy, zarobki w firmie, ale to, czy zostają, czy decydują odejść, jednym z kluczowych czynników to są umiejętności miękkie menadżera, który działa razem z zespołem. Więc Patryk Lencioni opracował genialnie trzy elementy, dzięki którym możemy stracić swoich najlepszych ludzi. Ale zanim przyjrzymy się tym elementom, chciałem opowiedzieć o trzech elementach satysfakcjonującej pracy. Pierwszy element to jest właśnie atmosfera. I co wpływa na atmosferę? Na atmosferę wpływają trzy czynniki, o których mówił Patryk Lencioni. On mówił to oczywiście tak trochę pod włos, czyli pokazując, jak tego nie robić. Pierwsze, anonimowość. Jeżeli jesteś niezauważony w firmie, ty jako osoba nie jesteś ważny, czyli yy, to kilka takich przykładów, żeby, żeby to pokazać. Yy, Jeden z moich znajomych opowiadał, że pisał jakiś tam test, to już było końcówka studiów na medycynie i kiedy, kiedy pisał ten test, ostatnie pytanie było, jak ma na imię sprzątaczka, która sprząta tutaj budynek, w którym się uczycie. I on pomyślał, że to żart, więc napisał taki uśmiech. Natomiast wykładowca powiedział, że oczywiście do wyników testu to się nie będzie liczyło, natomiast to jest bardzo ważne pytanie. Jeżeli ty nie poświęcisz chwili, żeby zapytać, jak ta sprzątaczka ma na imię, to to już nie jest z tobą dobrze. Jeżeli tak będziesz traktował personel w szpitalu, to ty możesz być świetnym fachowcem, ale zawalasz w umiejętnościach miękkich, czyli anonimowość. Czyli to pokazuje pewien poziom. Jeżeli ktoś bierze ślub, jeżeli komuś urodziło się dziecko, albo żona jest poważnie chora, albo zmarła mama i tych podstawowych wiadomości menadżer nie wie, to znaczy, że jest anonimowość w pracy. Tak jak mówi Patryk Lanzioni, kiedy odchodził z pierwszej pracy, właśnie ze względu na anonimowość, to jego prezes, który osobiście chciał, żeby on został, prawie ze łzami w oczach mówi, co mogliśmy zrobić, żebyś został? On powiedział, cokolwiek. Byłem trybikiem w maszynie, a nie człowiekiem. Druga rzecz, nieistotność. Czyli ludzie nie widzą, że ich praca ma znaczenie, że to, co robią, ma znaczenie. Często ma znaczenie i menadżer to widzi, ale reaguje tylko wtedy, jedynie wtedy, kiedy praca idzie źle. Czyli jedyny sygnał, jaki otrzymujesz, jesteś złym pracownikiem, bo coś ci źle poszło. Kiedy wszystko robi dobrze, podejście typu przecież za to mu płacimy nie jest właściwe. Oczywiście, że za to mu się płaci, ale dobry menadżer umie też pochwalić. I kolejna rzecz to jest niewymierność. Nie widzisz sukcesów firmy. Nie widzisz, czy w firmie powodzi się dobrze, czy w firmie powodzi się źle. Po prostu tego nie wiesz. Nie ma żadnego feedbacku. I jeżeli te trzy rzeczy zachodzą, to stracisz swoich najlepszych ludzi. Jeżeli są anonimowi, jeżeli ich praca jest nieistotna, jeżeli sukcesy nie są wymierne. Kolejne, więc to jest, jeżeli chodzi o atmosferę. Druga rzecz, jak stracisz najlepszych ludzi, kiedy nie pracują zgodnie z talentami. Czyli potrzebujesz odkryć, w czym ktoś jest najlepszy i do tego utorować mu drogę, żeby właśnie w tym, w czym jest najlepszy, mógł się rozwijać. Co to znaczy utorować mu drogę? Bardzo często ludzie rozwijają się poza granice swoich kompetencji. Czyli ktoś jest świetny z innymi pracownikami, ale awansuje, awansuje, awansuje i dostaje stanowisko, gdzie główna rzecz to są procedury, to są papierki, a już nie praca z ludźmi. Awansował, ma lepsze stanowisko, ma lepsze zarobki, większą frustrację i jest mniej skuteczny. Więc potrzebujemy zobaczyć, jeżeli chcemy go awansować, żeby awansował na takie stanowisko, gdzie będzie zajmował się ludźmi i gdzie ten jego wpływ na ludzi, który jest fantastycznym jego darem, będzie się rozwijał. To jest, jeżeli chodzi o talenty, to Jim Collins w książce Od dobrego do wielkiego, czyli jak przeciętne firmy stały się wybitnymi firmami, pisze o zasadzie jeża. Mówi tak. Jeż potrafi się skulić tylko w jeden sposób i nastroszyć, żeby nie zaatakował go lis. Lis ma tysiące sposobów, żeby podejść do jeża, ale zawsze przegra, ponieważ jeż ma ten jeden bardzo skuteczny sposób. Więc potrzebujesz znaleźć u swoich pracowników ten, to, w czym są naprawdę najlepsi i sprawić, żeby te najlepsze ich kwalifikacje wykorzystywali przez osiemdziesiąt procent czasu pracy. Pewnie przez to się nie da, ale przez osiemdziesiąt procent myślę, że się da.
I finanse. Oczywiście, że pracujemy dla pieniędzy. Jednak jeżeli ludzie mówią, że tylko dla pieniędzy, ja mówię, dobrze, co musiałoby się zmienić w atmosferze w pracy, żebyś odszedł? Jaki rodzaj zadań musiałbyś dostać, żeby nawet zarabiając więcej odejść z pracy? Jeżeli ludzie naprawdę są szczerzy, to mówią, tak, rzeczywiście są trzy czynniki, które na to wpływają, więc inne rzeczy to są dywidendy, to są prowizje, tak? Te wszystkie trzy czynniki wpływają na to, jak człowiek y, czuje się w pracy i czy rzeczywiście ma do niej serce, bo to jest serce pracy, połączenie tych trzech czynników. Natomiast chcę zakończyć tym, co zacząłem. Atmosfera. Atmosfera oczywiście jest czymś bardzo miękkim, jednak tą atmosferę możemy też opisać. Właś... Posłuchaj tych zdań. Jeżeli żyjemy w krytycyzmie, uczymy się potępiać. Jeżeli żyjemy we wrogości, uczymy się walczyć. Jeżeli żyjemy z ośmieszaniem, stajemy się wstydliwi. Jeżeli jesteśmy zawstydzani, wzrastamy z poczuciem winy. Jeżeli żyjemy w tolerancji, uczymy się tolerancji. Jeżeli jesteśmy chwaleni, uczymy się doceniać. Jeżeli żyjemy bez lęku, uczymy się sprawiedliwości. Jeżeli żyjemy w poczuciu bezpieczeństwa, uczymy się wierzyć. Jeżeli otrzymujemy uznanie, uczymy się lubić siebie. Jeżeli żyjemy w akceptacji i przyjaźni, uczymy się okazywać miłość. Zacząłem od tego, jak stracić swoich najlepszych ludzi, ale wierzę, że jeżeli zrozumiesz te zasady i zaczniesz wprowadzać je tam, gdzie jesteś odpowiedzialny za ludzi, to życzę Ci tego, żebyś przyciągnął jak najlepszych ludzi do swojego zespołu.